Cześć, witajcie, wędkarstwo, jedziemy na ryby. Dzisiaj widzimy się na kanale Iron Calder. Jestem dobrze przygotowany. Mam zamiar połowić ryb. Wziąłem, słuchajcie, kosz wędkarski, to znaczy, że dzisiaj jest poważne wędkowanie. Oczywiście żartuję. Jesteśmy w miejscu, które już jest znane na kanale, bo były już stąd dwa odcinki. Tylko nigdy nie byłem tutaj w takim, że tak powiem, sezonie. Jestem bardzo ciekawy, jak mi się uda dzisiaj tutaj osiągnąć wynik. No i zobaczymy. W każdym razie widzimy się z rozrabiania zanęty, bo dawno nie było pokazane, jak przygotowuję. Oczywiście zanęta feeder bait, leszcz, plus trochę dodałem sweet fish meala. Mamy też ziemię, taką moją własną, do nęcenia wstępnego, także tutaj mamy zanętę już wstępnie rozrobioną. Do wody dodałem atraktora ochotka i konopia. Uważam, że spoko. Słuchajcie, muszę sobie wziąć tu ręcznik. O! Tutaj nam zanęta dochodzi i szykujemy sobie od razu towar do nęcenia wstępnego. Czyli tutaj mamy pół litra, taki pojemnik półlitrowy, tu mamy ziemię. Także damy sobie litr ziemi i litr, albo nawet i mniej zanęty. Ale najpierw to przesieję to. Zanęta już jest, znaczy się ta ziemia już jest taka dosyć wilgna, ale zaraz to wszystko sobie tutaj dokomponuję. To jest płytko dosyć, więc nie ma specjalnej potrzeby tutaj, żeby yy, super to wszystko mieć domoczone i nawilżone. Jednak chcę, żeby to było ciężkie, żeby to leżało na dnie, no bo chodzi o leszczyka, tak? Także zanętę mamy lekko przemoczoną, ziemię mamy już wilgotną.
Teraz sobie to wszystko zamieszam. Słuchajcie, razem. Muszki mi tutaj troszkę nie dają żyć, bo jest ich tu sporo. No jak na razie to jest taka konsystencja. Jednak po dodaniu robaków i wszystkiego dopiero zobaczymy finalnie, jak będzie. Także garść tylko dendrobeny, bo słuchajcie, z dendrobenem to z dendrobeną to jest słabo, bo jest ona droga. A nie, tych grubych robaków wcale nie dajemy. Dajemy pinki, dwie garście peletu. Tylko on jest suchy, ale to jest feeder bait, więc ten pelet się zaraz zrobi. I dzisiaj mamy tajną broń, słuchajcie, czyli mięso. Tego mięsa też tu tam nie za dużo, bo więcej chcę to mięsko dawać na haczyk. O, tak to wygląda. Trochę spryskam ten pelet, ale on sobie wilgoci weźmie. O. Także tak to wygląda. To idzie od razu do zanęty. Troszeczkę pomoczymy i zamieszamy wszystko. O. No moim zdaniem to już jest fajnie wilgotne i nie ma tutaj sensu więcej robić nic. Także to jest wstępne nęcenie. I zanim rozłożę wędki i przesieję zanętę główną, sobie zanęcę dokładnie trzydzieści metr koło tej łajby. Tam idzie wypłycenie. No i mam nadzieję, że będą tam ryby. Zapraszam do oglądania serdecznie. <laughs> Także zaczynamy wędkowanie. Zestaw standardowa, słuchajcie, skrętka. Może jest ten widok teraz trochę wykrzywiony, ale myślę, że ujęcie bardzo niekonwencjonalne. No, słuchajcie, moja kamera najdroższa jest teraz tam nad wodą, na takim, powiedzmy sobie szczerze, ramieniu. Ale czegoś nie robi, żeby sprawić Wam przyjemność. Na początek idą dwa robaczki i pierwszy rzut do wody, słuchajcie, po tak mniej więcej dwudziestu minutach od nęcenia. Metrowy przypon, jednak zamiarem moim jest łowienie na przypon o długości pięćdziesięciu centymetrów, bo gdzieś tam mam nadzieję, że będą dobre brania. Ale jak to będzie, to się, słuchajcie, okaże.
Więc najlepsza część teraz te, tego wszystkiego, czyli wędkowanie, słuchajcie. Bardzo jestem ciekawy, co się będzie działo. Czy w ogóle się coś będzie działo, bo z tym może być różnie. Ale są wskazania od razu na szczytówce. Także to jest piękne. Przydałoby się trochę wiatru, ale i tak jest spoko, bo ostatnio jak tutaj byłem, to strasznie wiało, było zimno. Takie jest miejsce tutaj podatne na wiatr. I, i to jest największy zawsze mój problem, jak wieje mocno. A jak jeszcze do tego pada, to jest w ogóle już koniec. No ale zobaczymy, jak będzie. I melduje nam się pierwsza ryba. I to nie taka mała. Nie był spięty, także jest wszystko dobrze. Niestety brania tak za bardzo nie było widać, było bardzo delikatne. Skusił się na dwie pineczki. Teraz zobaczymy, może jest podhaczony albo coś, bo dosyć mocno ciągnie. Fajnie. Ryby tutaj fajnie walczą, bo ten kanał płynie, słuchajcie, i one nie są takie aż słabe. Jest ładny leszcz. Piękna rybka. Ojeju, jest. Ho, ho, ho. Czego więcej chcieć? O, przepiękne. Słuchajcie. Przepiękna ryba. Słuchajcie, będę podawał dużo tego mięsa i sporo dendrobeny, bo takie, słuchajcie, ryby trzeba karmić. Przepiękne. Przepiękna rybka. I spokojnie. To był chyba piąty rzut, więc też ze spokojem trzeba je łowić. Teraz widzieliście, bardzo było branie delikatne, ale ryba jest raczej mniejsza. Zdecydowanie jest mniejsza. Ale słuchajcie, zaczęło się bardzo dobrze. Dzisiaj idziemy tak, no szczerze wam powiem, po wynik. Bo jestem bardzo ciekawy, jak to się tutaj wszystko rozegra i ile złowimy ryb. Jednak trzeba przyznać, że sesja zaczęła się bardzo dobrze.
Słuchajcie, chcę wam pokazać fajny motyw na karmienie. Słuchajcie, tutaj standardowo mam robaki, ale moja tajna broń dzisiaj to jest mięso. Mogłaby to być też kukurydza. Słuchajcie, jedną taką, yy, jeden kawałek mięsa albo jedną kukurydzę bądź dwie podajecie cały czas rybom. Non stop. Bez yy, yy, zakładania tego na hak. I słuchajcie, i po jakimś czasie zamiast do koszyka zaczynacie dawać sobie to na hak. I uwierzcie mi, że ryby normalnie szaleją. Wydaje im się to być może bezpieczne i dlatego później na to mamy bardzo fajne rezultaty, jeżeli w ten sposób zrobimy. Jest to bardzo fajny patencik, słuchajcie, niemalże bym powiedział sekret. Słuchajcie, jest to patencik, który sprzedał mi Przemysław Solski, ja o nim dosyć <laughs> często wspominam, ponieważ yy, Przemek jest bardzo fajny i naprawdę zna się na łowieniu i sprzedaje takie patenty, że warto, warto go słuchać. Słuchajcie, z miejsca mieliśmy branie, tylko obcierka. Tylko obcierka. Yy, no przerwało mi ta akcja tutaj. Także zapraszam Was na kanał Przemysława, Przemysław Solski Fishing. Yy, naprawdę jest wiele do nauczenia się. Holujemy sobie kolejną rybkę. Można powiedzieć, że jest to śmieszny hol i ta ryba jakoś się <laughs> teraz tutaj, słuchajcie, przestraszyła czegoś. <laughs> Ale są piękne te leszcze. Zobaczcie, naprawdę piękna ryba. Jesteśmy też od razu po rzucie. Tyle co zadziałał klip. Ja zostałem poproszony o to, żeby pokazać, jak napinam żyłkę. Słuchajcie, teraz już poczułem, jak koszyk opadł na dno i zobaczcie, mamy luz. Także jeszcze wkładamy szczytówkę do wody po to, żeby ją zamoczyć. I teraz różnica jest taka, że w klasycznym feederze jeszcze robię coś takiego jak w odległościówce, żeby ją zatopić i jeszcze mamy luz na żyłce. Teraz odkładam i już zaczynam zwijać. Jak mam szczytówkę napiętą, to więcej nie zwijam. Z tym, że teraz ta żyłka albo plecionka opadnie i ona cały czas, słuchajcie, będzie się prostowała. Więc jak Wam się naprostuje szczytówka, wam pokażę, zrobi się coś takiego, to znaczy, że jest za luźno. Wtedy należy delikatnie ją podciągnąć i dać szczytówce napiąć żyłkę. Nie możemy z tego robić za mocno, bo nie chcemy przesunąć zestawu. Chyba że jest to naszym zamiarem. Jeżeli chodzi o metodę, to staramy się w ogóle nie ruszać. Dla mnie to jest proste, ale zdaję sobie sprawę, że niektórzy mają problem. Jeszcze co można sprawdzić? Można dać luzu I można napiąć. Całe napięcie jest korygowane na szczytówce. Zobaczcie, możemy jeszcze mocniej ją napiąć. Jeszcze się nam zestaw nie przesunął. Jak się nam przesunie zestaw, to zobaczycie, jak będzie. Patrzcie. Jeszcze się nie przesunął zestaw. Teraz już się przesunął. Widzieliście, jakie było? I już przesunięty. I to już jest cały zestaw przesunięty. Także do tego stopnia możemy napiąć, napniemy bardziej i już nam się przesuwa zestaw. O. Zostawimy tak, jak jest. Mamy kolejną rybeńkę. Uuu, no już ta woda jest nawet czysta tutaj. Zauważyłem, że są lepsze brania, jak ten kanał zaczyna płynąć. Jak stoi, to od razu się pojawia dobry, dro, drobnica. Uff, <laughs> wyskoczył z podbieraka agent. <laughs> To nie wiedziałem czegoś takiego. Mówię, te leszcze tutaj są fajnie, fajnie walczą. Także na mięsko. Kolejna bardzo fajna ryba. Tak to wygląda. Ładujemy koszyczek. No i ciekawe, czy uda się teraz od razu coś złapać fajnego na ten. Fajna ryba idzie. Gdzie to się uda nagrać? Jest pięknie, mamy rybkę pierwszą z tego ujęcia. Trochę się chwiejecie, no ale nic na to nie poradzę. Myślę, że ujęcie jest spoko. Zwłaszcza jakbym tak szczytówkę dawał. To jest jak najfajniej. Tu podbierak leży daleko. Ojejku, jejku, jejku. Ale jest rybka. I to jest piękne. Kolejna. Muszę przyznać, że dobrze nam idzie. Są przerwy. Tyle co donęciłem.
I te donęcenie staje egzamin, bo ewidentnie od razu po donęceniu wpadła teraz ryba. A to bardzo dobry znak. Udało się w końcu wyholować na tym ujęciu, to mnie bardzo cieszy, bo dzisiaj taka sesja ma być niekonwencjonalna. Próbuję rzeczy, których normalnie nie robię i próbuję też dla Was zrobić fajniejsze ujęcia niż zwykle, bo się gdzieś tam wkrada rutyna na kanał, te same ujęcia, zero jakiegoś kombinowania. Dlatego chcę to dla Was jak najbardziej urozmaicić wszystko. Także idziemy po następną. Może pójdzie, to się uda nagrać branie. O, tam panowie wędkarze też idą. Idzie rybka, słuchajcie. <laughs> Powiem wam, że sesja jest bardzo fajna. I ryby dopisują. Bo zawsze mnie zastanawia to, gdzie są te wszystkie płotki. Do leszczy mamy szczęście. O, zobacz, ten chlapak też chciał spod wieraka wyjechać. <laughs> No, one są śmieszne. Jeden mi wyskoczył tak, ale zobaczcie tą rybę. Zobaczcie tego leszczocha. Piękny. Jeden wcześniej, słuchajcie, wypadł mi do wody, także jeden jest stracony. Ale widać, że tutaj trzeba też nęcić, bo te leszcze są spore i one dużo zjedzą. Także zwiększamy na większy koszyczek od razu znowu też, bo to jest bardzo istotne teraz, żeby te ryby trzymać, bo przyszły z powrotem, bo miałem chwilę bez brań i one wróciły dopiero, słuchajcie, po donęceniu trzema tymi szklankami, więc to całkiem, całkiem sporo. I myślę, że warto tutaj jest pilnować tego towaru. I też będę więcej jeszcze teraz pchał do koszyka niż na początku, bo na początku też zmieniłem na większy koszyk, jak przyszły ryby, z tym, że ryby sobie poszły. Więc trzeba teraz tutaj więcej towaru dać. Nie po garstce, tylko już tak zanętą tylko zapychać będę. O, także tak to wygląda. I jedziemy dalej. Fajnie, bo zaczęło trochę wiać i to zawsze dobry znak, jeżeli chodzi o takie leszczyki.
O, szukać mnie chciał. No kurczę. O. Widzicie? Takie brzydkie to było. Bym powiedział, że bardzo brzydkie branie. Oszukane. Śluz jest, słuchajcie, coś nie wyszło. Bo mamy śluz, a nie mamy ryby. Być może problem polega teraz na tym, że jest tam sporo tych ryb i one źle się tutaj zahaczają nam. Większy haczyk to może być odpowiedź. Ale nie ma co. Idziemy znowu. I teraz sporo, tak jak mówię, towaru. Pieczywo fluo daję, dendrobenę i cały czas jeden kawałek mięsa, bo mięso daje w sytuacji, kiedy już nie biorą, bo teraz akurat łowimy na robaki, ale jak przestaną mi znowu brać, to wtedy zakładam te mięso i słuchajcie, to działa, to działa. Być może skończę całkowicie na mięsie i, i, i nawet może uda mi się na metodę połowić. Ale to na razie, na razie chcę się klasykiem pobawić. Nie wiem, czy w ogóle metodę odpalę. Czekamy. O, widzicie z opadu? Jest sporo ryby. I od razu teraz sobie szykuję następny pakunek. Że trochę pineczki, mięsko, tę drobenkę i damy też peletu sporo. Garść peletu. Na pewno nie przeszkadza.
No zobaczcie, jak próbuję, jak próbuję. No dawaj, dawaj młody. Prawie że. Widzicie, ja takich brań raczej nie zacinam. Raczej czekam, aż będzie konkretne przegięcie. Bo mamy dość dużą przynętę na haku. O, teraz jest dobrze. I jest ryba. Nie jest to największy leszcz, jaki dzisiaj był. Może to dziwnie wygląda, ale chcę, naprawdę chcę pokorzystać z tego, że jest to kamera. Bo to jest piękne. Teraz tutaj zobaczcie, trzeba przejść z autofokusa na manuala. Znaczy się z manuala na autofokusa. I tu wam pokazać ujęcie z podbierania. Cyk, na wodę. I tak wygląda moje zaplecze youtuberowania. Uf, słuchajcie, to nie jest łatwe. To naprawdę nie jest łatwe. Ile ryb ja straciłem przez te zabawy. No, jest chłopaczek. Nie wiem, czy go było widać. No, ale już tego... O, to jest pan skimmer taki większy, tak zwany. No. I pięknie. To jest piękne. No, powiem wam szczerze, że jest Eldorado. Śmiało mogę powiedzieć, że wszystko, co robię, działa i, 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 i to jest chyba najważniejsze w tym. Z tym, że trzeba kombinować troszeczkę. Nie ma brań, zakładam, słuchajcie, mięsko, doławiam dwie ryby, czekam, aż kompletnie wygasną brania, donęcam. Z tym, że teraz też musiałem zmienić przypon, bo po donęceniu nie pojawiły się żadne brania i stwierdziłem, że jednak znowu wydłużę przypon, skoro nie ma brań, i to poskutkowało. I zmniejszyłem też haczyk na osiemnastkę. Wydaje mi się, że się tak zrobiło słonecznie, ta ryba poszła do góry i dłuższy przypon będzie tu lepszy, bo być może ryba pójdzie za, za, za tym, co opada na dół. I mamy efekt, słuchajcie, zobaczcie, na trzy pinki. Haczyk osiemnastka i jest. Trochę ryzyko, moim zdaniem, bo ja wolę takie ryby łowić co najmniej czternastkami, ale udało się go szczęśliwie wyholować. Tak więc nie będziemy z tego powodu tutaj na pewno narzekać. <laughs> Słuchajcie, bo metoda zaskoczyła akurat. Jedna będzie ryba na metodę. Dla was to teraz będzie dziwnie, bo jest dźwięk gorszy, ale słuchajcie, sprawa wygląda tak, że przed chwilą yy, nagrywałem dla was jeszcze scenki, no ale mikrofony się rozładowały, słuchajcie, nie macie dźwięku. Dlatego na szybko teraz powiem, co się dzieje.
Holujemy ostatnią rybę. Ja wyciągam siatę. Zważę sobie dzisiaj, słuchajcie, te ryby wszystkie. I ogłaszam dla Was w tym momencie konkurs, w którym do wygrania będzie ten kołowrotek. Co trzeba zrobić? Słuchajcie, musicie strzelić wagę z dzisiejszego wędkowania. Tylko wyjmę tą rybkę sobie. Musicie strzelić wagę. O, ryba poczeka w podbieraku, słuchajcie. A ja Wam pokażę siebie. Takie to już są warunki. Także co zrobimy? Ja wyciągam siatę, ważę ryby, ujęcie zważenia zobaczycie w przyszłym odcinku. Chociaż zobaczycie siatkę dzisiaj, czyli każdy będzie mógł mniej więcej zgadnąć w komentarzu. Słuchajcie, ile mamy, ile mamy dzisiaj wagi. I osoba, która będzie najbliżej tej wagi, wygra kołowrotek Dragona. Słuchajcie, kolejny leszcz. Już nie wiem, ile ich dzisiaj złowiłem, ale jest ich sporo. Bardzo dobra sesja, ten taki troszkę poturbowany biedaczek. Szybko, co trzeba zrobić? Ten dźwięk będzie straszny, zwłaszcza że teraz coś tam włączyli. Ja wyciągam siatkę z rybami, a wy w komentarzu strzelacie, jaka jest waga. Kto będzie najbliżej wagi lub ją trafi, wygra kołowrotek Dragona. Ja wyniki ogłoszę w następnym odcinku, gdzie pokażę wam ujęcie też zważenia, żeby to było widać. Albo po prostu powiem wam, jaka jest waga, bo może będzie mi to ciężko nagrać. W każdym razie no ja będę wiedział, kto wygra i ja tą osobę wam wybiorę. No kurde! Mamy trochę tych ryb. No słuchajcie, będzie ciężko to zważyć. Sporo ryb. Dobra. Dobra, ja już wiem ile. Ja już wiem ile, ale wam nie pokażę. Dobra. Tak więc to na tyle. Jestem cały od szlamu. Było warto dzisiaj, naprawdę było warto wstać o czwartej nad ranem. Fajna sesja, super ryby. Mój najlepszy wynik w tym sezonie, najlepszy wynik z tego kanału w ogóle. Myślę, że się bardzo dobrze dzisiaj wpasowałem. Nawet metoda złowiła na końcu rybkę.
I co tu więcej mówić? Pamiętajcie, zostawcie łapkę, komentarz, zasubskrybujcie kanał, to bardzo pomaga. Będzie więcej, będzie więcej takich filmów. Bierzcie udział w konkursie, jeżeli chcecie, zgadujcie wagę. Wystarczy wpisać w komentarzu, jaka waga jest waszym zdaniem tutaj dzisiaj, jaka była uzyskana. Podajcie swój właśnie wynik. No, było co trzymać, było co trzymać. A w następnym odcinku ja powiem, kto wygrał i kołowrotek Dragon poleci do szczęśliwca, do nowego posiadacza, tak? I tyle. Także dzięki za obejrzenie tego filmu. Wędkarstwo Jedziemy na ryby. Zapraszam do kolejnych produkcji. Na razie i hej.